Hej, cześć, siemano, jestem Haksiu i wybaczcie ogólnie z góry, że nie jestem filmem zmontowany, chciałem po prostu wam szybkie info dać. Mojego bota, jak wiecie, nie da się dodać na własny serwer Discord. Dlaczego? Ponieważ bot nie jest w tym momencie jeszcze zweryfikowany i jest tylko na 100 serwerach, może być taki jest limit. No i gdy się próbuję go dodać, to jest taka właśnie informacja. No i jest ogólnie taki problem, ja tego bota dopiero będę mógł zweryfikować w lipcu. Dlaczego? Ponieważ nie mam 16 lat. A jak wiecie, to Discord jest od 16 roku życia. No i boję się po prostu, że mi bana wywalą, czy cokolwiek, tak, cokolwiek, czy mi bota usuną, cokolwiek. Wolę poczekać sobie do tego 16 roku życia i dopiero wtedy zweryfikować tego bota. Więc no, osoby, które go mają, to mają, jak zostawicie, napiszcie w ogóle w komentarzu, czy chcielibyście, abym po prostu zrobił, nie wiem, jakiś, nie wiem, jakiś drugi bot po prostu, którego będziecie też mogli dodać, czy po prostu poczekać. Dajcie łapkę w górę, no i co, no do takiej krótkiej informacji na odcinek. Więc miłego dnia albo wieczoru, zależy, kiedy to oglądacie. No i cześć.